Cześć, witam Was bardzo serdecznie, prawdopodobnie w ostatnim odcinku o Biomutancie. Zanim pójdziemy do przedawnionego na ostateczną, myślę, rozmowę i zakończenie gry, wykonałem misję, która polegała na zgromadzeniu czterech ludzi do Arki. I jakby poszło tutaj, proszę, poszedł z nami Zium, Noko, nie wiem czy pamiętacie, to jest ta od Gizmo, znaczy od Gnui, przepraszam. Do tego dorzuciłem sobie jeszcze z początku gry Gizmo właśnie oraz Glutomira. Teraz tak, możecie dorzucać postacie, które wam tworzyły jakiś pojazd, tak? Czyli tak jak tutaj od niego dostaliśmy mecha, od niego dostaliśmy nasz, nasz skuter, bo na przykład byłem o Utopcio Chlubska, ale jego nie da się dorzucić, więc tu prawdopodobnie nie ma się większego wyboru. I więc ta misja została wykonana, jest to typowy FedEx z przenoszeniem, więc wam tego już nie pokazywałem, bo to nie było sensu, dialogi są bardzo podobne. I lecimy do przedawnionego i coś czuję, że on coś knuje jakoś tak. Nie mam do niego zaufania. Na początek wydawał się spoko, ale jak zacząłem ten statek i to, że on chce uciec, mam wybrać cztery osoby. Jakoś tak mi to nie leży.
Przedawnione mówi, że znaki zwiastujące koniec świata widoczne są wszędzie. Natura przygotowuje się na odwet. Nadciąga dzień sądu, a ty masz miejsce w pierwszym rzędzie. Czuję, że zbliżasz się do kresu. Jeśli wciąż nie wiesz, która z poznanych przez ciebie dobrych, podobnych tobie istot powinna znaleźć się w arce, pora zdecydować. Wykorzystaj ostatnią szansę i dopilnuj, by na dobre powstrzymać Lupa Lupina. Drzewo wyrównało swoje porachunki, jednak ty wciąż masz sporo do zrobienia. Mówi, że musisz stanąć oko w oko z Lupa Lupinem po raz ostatni. Cieszy się, że może ci pomóc.
Mhm.
No dobra, mamy w sumie co? Powiedział nam, że mamy uporządkować sprawy, czyli załatwić Lupa Lupina. No to nie wiem, no nie wydaje mi się, że przecież Lupa Lupin jest już załatwiony, tak? Z tego co wiem, to, to, to trochę szkoda, bo nie było opcji dania mu łaski ani nic. Takie to jest drażniące. No ale co zrobić? No co, no przecież jakby z wątku głównego nie mamy nic więcej do roboty. Dobra, idziemy zaakceptować własne przeznaczenie.
Pod ziemią świat jest o wiele mniejszy.
Mówisz? Idziemy zaakceptować nasze przeznaczenie. Nie wiem, może jeszcze jakiś boss nam wpadnie. Tak na koniec. Fajnie było. No nie ukrywam, że trochę jestem zawiedziony końcówką tych czterech światożerców, bo lekko przereklamowanych, tak naprawdę zdolność naszej broni w walce z nimi jest nieistotna, tak? Więc tak naprawdę w sumie można iść do nich z bomby od razu po samym tutaj zaczęciu gry, tak? Bo jedyne co to pancerz, chociaż pancerz też niekoniecznie, bo e, nie, no dobra, pancerz nam się trochę przyda, bo tylko w robocie jesteśmy e, chronieni pancerzem robota, wreszcie jednak mamy swój, no i to jest jedyna rzecz, która nam się przydała, tak naprawdę. A reszta to tam... Ale nie jest to zbyt trudna gierka. Myślę, że taka spokojna. Jak ktoś chce grać na zwykłym poziomie trudności, to już w ogóle każdy sobie z tym poradzi bez problemu. Ale to może fajnie, bo poznacie tą przygodę, a przygoda na pewno jest warta poznania. Ja uwielbiam tego narratora, ten klimacik w tej grze. A, czyli jeszcze do Lupina musimy iść. No dobra, może jednak będzie jakieś zakończenie z nim. Ja bym chciał ponownie, żeby on ożył jednak. Bo w sumie nie wiem, co się z nim stało, to drzewo go złapało i tyle. I żeby jednak dało radę mu, dać radę mu żyć, bo zasługuje na to, no. To nasza matka zaczęła ten konflikt, a my powinniśmy go skończyć w sposób cywilizowany.
Sifu także pragnie zemsty. Nie zapomniał występków Lupa Lupina, jednak chce także powstrzymać go przed zaatakowaniem jego plemienia. To, że świat zapewne przetrwa, nie znaczy, że on też musi. Liczy, że się zgodzisz, nawet jeśli będzie to wbrew twojej dobrej naturze. W świecie budowanym przez plemię Miriadów nie ma miejsca na drapieżników. Wie jednak, że to twoja walka. Poradzisz sobie.
Czyli jednak żyje, jest dobrze.
Lupa Lupina ograniczał jego własny strach, nie korzenie drzewa życia. On go po prostu zmienił.
No teraz nas jest przyjaźń, ale myślę, że się dogadamy. Ja najpierw go muszę spacyfikować.
Masz okazję, by stanąć z boku i pozwolić plemieniu się tym zająć.
Ale super, że jest walka. Już jestem zadowolony. Wow, co ty taki nerwowy, chłopaku. Nie kumam, jak on walczy. Są mocno zajęci nimi. Aha, tu ma ten przewrót taki i on jest mocniejszy. Aha, i on jest na dwa, dobra. Nie idzie ktoś. No jednak muszę strzelać. No i karabin zarabia bardzo fajne obrażenia, ale niestety nie jest zbyt celny. Aha, miecz też mi nie idzie. Wow. No nie, ta walka z Lupinem jest zdecydowanie bardziej wymagająca, bo jest dużo twardszy niż ostatnio. Nie jak to jest grane, ale ten pistolet w ogóle nie zadaje mi praktycznie obrażeń. O, teraz coś wskoczyło. W końcu, tak jakby się coś odblokowało. Dobra, pierwszy fragment walki za nami. Sifu bumerang.
Sifu jest gotów wkroczyć do akcji.
Aha.
Czy szala zwycięstwa przechyli się na waszą stronę?
Czyli został... Czyli został nam ostatni. Sifu tylko do pomocy. Czyli co, pewnie na trzecia walka jesteśmy sami. Bez pomagierów. Jeszcze spokojnie odbudujmy sobie zdrowie. Bez użycia apteczki. I na spokojnie będziemy czekać na trzeci, trzecią fazę walki, gdzie zostaniemy już jeden na jednego. No i mam nadzieję, że po pokonaniu go dostaniemy opcję uratowania go.
No bo to według Miriadów, jeżeli jesteś drapieżnikiem, nie masz prawa żyć, tak? Czyli no nie bardzo mi się to podoba, bo każdy ma prawo. A to, że on jest jaki jest, to jak już dowiedzieliśmy się z historii, no nie jest do końca jego winą. Skoro Miriady są tacy światli, to powinni to też zrozumieć. No jak nie, to im pomożemy. Jeżeli się na nas obrażą. Trudno.
Gdy ginie twój przyjaciel, wraz z nim ginie część ciebie.
Wow.
Możesz ocalić Sifu, wystawiając się na atak.
Nie, no może jakoś to...
Działaj!
Wydaje mi się, albo przyspieszył generalnie. Wow. Dobra, dochodzimy do połowy. Nie, mój pistolet znowu postanowił nie trafiać, tak było chwilę. O, już lepiej. A już prawie odbudowaliśmy zdrowie. Dobrze, bo w razie wpadki na koniec, bo ja lubię coś spaprać na końcu. No, Lupinek. To już chyba czas, wiesz. Już nie ma co tego przeciągać. A, jesteś uparty. No dobra.
Fale uderzeniowe są efektem rozpadającego się świata. To nie jest przepowiednia. Nie mówię ci o twej przyszłości. To ty ją kształtujesz.
I co, lecimy od początku? O kurczę.
Oto ohydny pokaz mocy.
No dobra, <laughs> narzekałem na za mało walki na zakończenie, a teraz dostałem ją w trybie ekstra.
A, czy to jest ala teleporter też? Nie, teraz dość wolno znowu schodzi. Także znowu mój super karabin nie trafia za dużo. No dobra, ale pomału schodzimy z pierwszego paska. Ejej. Czy ty musisz taki nerwowy być, chłopaczku? Mm. Dobra, trochę spartoliłem. Przyznaję się bez bicia. Damy sobie apteczkę na wszelki wypadek, bo już nie będę tego zaczynał od nowa, bo to za dużo walki. No uwaga, uwaga, zaraz zakończymy pierwszą część. Może kiedyś trafię. Nie, na razie nie. Muszę z bliższej odległości do niego walić, będzie uj, prościej. No dobra.
Im więcej robi, tym silniejszy się staje.
Mówisz? No znowu. Aha, dobra, to jest na skoki. Dobra, nie wychodzi mi to skakanie nad tym. Ty musisz tak daleko skakać. Jesteś tu gdzieś.
Eee. Dobra, trochę mnie poniosło, wiem. A, już mnie trochę drażni to strzelanie. To jest dość mało efektywne. A, Jezus, dobra. Nic nie widzę, daj mi spokój. Weź, że spadnij w końcu, chłopie, bo ile można. Timing świetny. Z mojej strony, nie ma co. Aha. Nie, tu skakać. Ja mam tyle apteczek, że możemy się lać do końca świata i że mu to nic nie da, chyba że się strasznie wgapię. Nie no, mam problemy z tym timingiem w tej rzeczy. Ciekawe, czy jest opcja, żeby on mnie trafił teleportacją, że tak powiem. Czy to jest możliwe, czy to raczej nie jest możliwe? O, ładnie, wpada trochę czerwonych w końcu.
No i dobra, Lupa Lupin. Ostatnia walka.
Musisz zapamiętać, kto jest prawdziwym wrogiem i przestać grać w jego grę.
Znaczy ja w sumie to od początku gram w grę. Nazywa się Biomutant. I przypadła mi do gustu. O, mamy tu nowość. A, rozwalać wszystko, super. To znamy. Wiemy, że nie umiem tego unikać, na szczęście. Guzik to zabiera, więc trzymy. Oj. A, czyli w tym momencie, jak on to robi, lepiej nie być blisko niego. No ładnie teraz oberwał, pięknie, bym powiedział. No dobra, no tak widzicie, to już jest końcóweczka. Eee, jeszcze mnie podszedł tym swoim ataczkiem. Dobra. No to nie wiem, miało być na finał, a w sumie nie wiem, nawet mi to w życiu obrażeń nie zabrało. O, lo, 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 lo. Wpadłem z jednego w drugie, a później z drugiego w trzecie. To było dość sporo obrażeń, ale widzicie, na spokojnie. E, bo pamiętajcie, że apteczka nie, z, nie zatrzymuje gry, tylko spowalnia czas. Więc e, musicie, może nie super szybko, ale jednak no tak nie pięć godzin co będziecie robić, tak? Jak widzicie, można naprawdę grać na spokojnie. Nie trzeba się jakoś z tymi unikami specjalnie męczyć, bo ta fala uderzeniowa nie jest jakaś e, super groźna. Te są chyba gorsze. Bo jak się jeden trafi, to później leci seria. Ulolo, ulolo, ulala.
No i patrzcie, no byłem już na końcu i bym dał ciała i, i bym padł, no. Mhm, utknąłem przy ścianie, niedobrze. Czy on zwiększył tego częstotliwość, czy o co tu chodzi? No daj się pokonać. Już ile można.
Więc tak to się kończy. Drapieżnik i sam świat cierpią, jednak dzięki temu wiadomo, że wciąż żyją.
Czy on żyje? Czy nie żyje?
Mamy tutaj prosty wybór pomiędzy życiem a śmiercią, którego możesz dokonać wyłącznie ty.
No i właśnie, to jest to, więc no... Uważam, że powinien żyć jak najbardziej. I taki wybór zostaje wybrany przeze mnie. Nie pozwoliłem mu umrzeć.
Jeśli wciąż będziesz dokonywać złych wyborów i popełniać błędy, ach, nigdy się to nie skończy.
Łatwo podjąć dobrą decyzję, gdy ma się tylko jedną możliwość do wyboru. Jedynym błędem jesteś tutaj ty.
Moim błędem było dopuszczenie cię do głosu. Nie mam wątpliwości, że świat byłby lepszy, gdyby ci ten głos odebrać.
Słabi nie potrafią wybaczać, to domena silnych. Nie wszystko opiera się na życiu i śmierci. To najlepszy moment, by przyjąć pomoc.
Dycha. No tak też gra się zaczynała, że musieliśmy po linie wyjść z bunkru i tak się gra też kończy. Nie wiem, gdzie jest Lupa Lupin, już tu nie ma, to ciekawe. O.
Zastanawiasz się czasem, jak potoczyłoby się twoje życie w przypadku dokonania innych wyborów? Pójść w lewo zamiast w prawo? Powiedzieć tak zamiast nie? Udało ci się kroczyć po łączącej przetrwanie z katastrofą cienkiej linii i utrzymać równowagę. To dzięki tobie drzewo życia i cały świat dostały jeszcze jedną szansę. Wystarczyło, że nosisz światłość w świecie pełnym mroku i udało ci się zmienić coś w miejscu, w którym potrzebna była zmiana. Twój sojusz z miriadami oparty był na zrozumieniu pojęcia wyższego dobra i kodeksie honorowym. Jednak światłość i mrok reprezentują polaryzację życia. Jedno nie może istnieć bez drugiego.
To nie koniec. Samo przebywanie w pobliżu natury, gdy będzie ona goić rany, pozwoli i nam zregenerować siły. Natura pokaże, jak przetrwać. Pozwól więc, by prowadziło cię sumienie, a wszystko inne przyjdzie samo.
No dobra, idziemy posłuchać naszego sumienia. Gdzie on, co ona nas chce? Gdzie ona nas prowadzi? Czyli co? To jednak nie zostajemy tu? Wylatujemy stąd, czy co? No nie wiem, chyba nie po to ratowaliśmy świat, żeby go opuszczać.
Zgodnie z przepowiednią wybrano cię do zniszczenia okowów tego świata. Nie brakuje ci towarzystwa. Udało ci się zapełnić arkę i ci, którzy współdzielą twoje poglądy oraz zyskali twoje zaufanie, będą ci towarzyszyć w podróży. Czy istnieje gdzieś lepszy od tego świat, który byłby odpowiednim domem dla zagubionych w swej świetlistej naturze? Tak czy inaczej twoja opowieść pozostanie zapisana, by ci, którzy przyjdą po tobie, wiedzieli, że udało ci się zachować swoją świetlistą naturę i ocalić świat. Skoro już po wszystkim, okazuje się, że to dość niezwykły finał. Co może być lepsze niż zakończenie opowieści w odpowiedni sposób? Zakończenie jej po twojemu i początek czegoś nowego.
No i dziękuję Wam bardzo. Tak oto przeszliśmy grę Biomutant na poziomie ekstremalnym. Graliśmy na PlayStation pięć. Grę jak najbardziej polecam. Myślę, że jak najbardziej ósemeczka na dyszkę się należy. Plusy gry to na pewno narrator, który wprowadza świetny klimat. Otwarty świat też jest plusem jak najbardziej. System walki prosty, efektowny. Te kombosy, te uniki, to wszystko jest fajne i, i, nie, i nie nudzi się, przynajmniej nie mi. System szybkiej podróży jest spoko. Pojazdy, którymi możemy się poruszać w grze, tak. Mamy i łódź, i skuter wodny, i robota oraz nasze różnego rodzaju zwierzęta, do których możemy jeździć.
Miliard misji pobocznych. Są to głównie FedExy, no nie oszukujmy się, ale miło się. Ja, ja powiem wam szczerze, dopiero po dwudziestu godzinach przestałem robić misje poboczne. Pierwsze dwadzieścia godzin wykonałem dwie misje główne, które tam trzeba było zrobić, żeby odblokować mapę. Po czym tłukłem przez dwadzieścia godzin misje poboczne, bo tak mi się to spodobało. Więc Biomutanta jak najbardziej wam polecam, ograjcie grę. Nie musicie się grać na najwyższym poziomie trudności, ale nie bójcie się, proste jak drut, naprawdę. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do usłyszenia.